Cześć moi drodzy, z tej strony wasz M P dwa tysiące cztery Games i witam was w drugim odcinku serii Worms W M D. W poprzednim odcinku zrobiliśmy trzy misje, czyli dobra kościelne, solidna budowla i wspomnienia czołgisty. A teraz zrobimy może z trzy, może z dwa misje, nie wiem, ale zobaczmy, ile da się to zrobić. Także moi drodzy, jeżeli ten film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i żeby nie przedłużać, zaczynamy. No i wykon-, no i z-, zrobimy teraz czwartą misję, która się nazywa Wiatraki na niebie. Ha! Mamy przeciwnika jak na widelcu, ale brakuje nam wsparcia z powietrza. Oby przybyło, zanim zorientują się, że ich znaleźliśmy. Do roboty. Pokonaj wszystkie robaki, nie strać punktów życia, nie opuszczaj pojazdu, kończ misję co najmniej osiemnaście minut przed czasem. Zobaczymy, czy da się ukończyć tą misję przed czasem. No to zaczynamy. Okej.
Naprzód!
Dobra, ile mamy tu przeciwników? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Idziemy do naszego helikoptera.
Czary mary!
I teraz zobaczymy, czy damy tutaj strzelić na górę. Lecimy. Teraz zobaczymy, jak to wyszło.
Niedościgniony!
Ile robaków udało nam się zabić?
You wait.
Jeden. Drugi.
Bye-bye. Oh dear.
Trzeci.
Bye-bye.
Czwarty. Nie, nie, nie chcę powtórek. Okej, udało nam się zabić cztery robaki.
Ready.
No niestety nie poszło zgodnie to z planem, jak chciałem zabić wszystkie, no ale połowa robaków została zabita.
One.
To jeszcze zostało nam cztery do pokonania. Okej, co ty chcesz zrobić?
Watch this.
No ładnie, zniszczyłeś mi apteczkę. No wielkie dzięki, Gaming.
Idź sobie.
dwadzieścia dwa. Zostało mu sto trzy.
Zajmę się tym.
Pawle, teraz ty.
Gotowy do służby.
Ale najpierw zbierz paczkę ze zdrowiem.
Dużo lepiej.
pięćdziesiąt. Ładnie. No i zaczynamy przedstawienie.
Okej. Stój, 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 stój.
Ofiara! Leave me alone.
Jeden zginął, drugi utonął. Okej. Zostało nam dwóch przeciwników do pokonania. Hiding ma tylko cztery H P, a Holy Cow dwadzieścia dwa. No, jesteście sami moi chłopacy, niestety. Dobra. Co on chce knuć?
Dodge this.
Okej. Nie trafił na szczęście.
Oh no!
No o nie, niestety o nie.
Naprzód!
Mikołaj, teraz ty. Leć, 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 leć. Teraz oczywiście zastrzelę w Holy Cow, o ile zdążysz. Okej. Powinno tych dwóch zginąć.
Boring.
No nie, tak blisko. T- Temu zabrałem szesnaście, a temu tylko dwa. No nie. Myślałem, że zginie obydwóch, no ale niestety nie. No nie, co za porażka.
Watch this.
Okej, na kogo pan nie strzał? Na budynek.
Pożałujesz tego!
Tylko trzy mu zabrał. Zostało mu sto. Okej. Dobra. Pawle, wierzę w ciebie. Okej. No teraz zabij tego Holy Cow. Proszę, proszę, zabij go, zabij go, zabij go. Dobra. Powinno to ich zginąć.
Masakra! Regret that.
No nie, prawie. Ale jednego zabiłem.
Oh dear.
Je- Ale jednego zabiłem, jakby co. Dobra, Holy Cow. Co ty zamierzasz zrobić? Bazuka. Ciekawe, do kogo w tym strzelisz. Mam wrażenie, że chyba do Pawła.
Dodge this.
Jednak nie. Do mnie.
Idź sobie!
Tylko pięć mu zabrał. Malutko.
Tak jest!
Mikołaju, proszę cię. Wystarczy jeden strzał, bo każdy strzał z samolotu to chyba dwa H P zadaje. Okej. Nie strzelaj już. Dobra, nie strzelaj już, nie strzelaj, nie strzelaj już. Proszę, nie strzelaj. No. To powinno zabić Holy Cow.
Niedościgniony!
Sześć. Starczy.
Boring.
Dobra, wyłączmy warunki. Tak jest, wygraliśmy. No niestety trzy misje niewykonane. Ale i tak nieważne. Dobra. To teraz lecimy z misją numer pięć. Creme de la Creme. Wygląda na to, że nie masz żadnej broni. Musisz improwizować i pokonać wroga przy pomocy tego, co znajdziesz. Dobra wiadomość jest taka, że mamy lato. Zniknął śnieg. Ciesz się minus trzydziestostopniowym upałem. Pokonaj wrogie robaki, rozłóż broń, stwórz coś w trakcie tury przeciwnika, zabij robaka używając głosu. No to lecimy. Dobra, poczekamy, aż to się załaduje.
Zajmę się tym.
A. Mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wrogów. Ok. Shift. Tworzenie. Stwórzmy sobie nalot.
Budowa rozpoczęta.
A w międzyczasie zabijmy może Suczeriku. Które pudło? Ok, za drugim razem się udało. Odsunę się, żeby nikt siebie nie zranić.
Ты пожалеешь.
sześćdziesiąt dziewięć.
Пока-пока.
Jeden właśnie zginął. Została jeszcze piątka do zabicia.
Без пощады.
Iwan Tukilio. Bunkłamacz. Okej.
Dorwę cię.
trzydzieści. Niedużo.
Gotowy.
Sporo, ale niedużo. Dobra, mój drogi robaku. Stwórzmy jeszcze sobie bunkołamacz, bo tam właśnie polecenie na wrogi.
Rybiki pracują.
A w międzyczasie weźmy nalot i zabijmy Yuri Kras. Proszę bardzo. No, Yuri Kras utonął.
Nie! I po krzyku.
Utonął. Proszę bardzo. No.
Super!
Dobrze. Jeden utonął. Kamień maszynowy został zniszczony, się rozbija. Ten niestety przeżył. Ok, zobaczmy sobie to powtórkę, jak to wyszło. Ok, ten parzy, parzy i wpadł do wody.
Nie! Ofiara.
Ok. Feder przeżył.
Jarość.
Fedor Izopen przeżył. I teraz jest jego tura.
Au!
No niestety oberwał.
Zostaw mnie!
Ten ma tylko pięć, a pozostaje trzydzieści.
Naprzód!
Bunkłamacz. I bunkłamacz idzie do Iwana Tukilio.
Uwaga!
No. Okej.
Я тебя достану.
Iwan zginął. Dobra. To teraz zostało nam jeszcze trzy robaki do zabicia.
Da, ser!
Może coś uda nam się jeszcze stworzyć? Może bym zrobił C.
To trochę potrwa.
Okej, zrobiliśmy owce. I teraz poczekamy, aż, aż nam się to pojawi. Ej no, czemu podchodzisz do mnie?
Uważaj!
Popchnąłeś mnie, serio? To twój pomysł najlepszy, jaki mogłeś wyobrazić?
Dorwę cię!
trzydzieści. Zostało mu sto sześćdziesiąt.
Zajmę się tym!
Owieczka. Do roboty. No gdzie ty idziesz? Nie tędy! Gdzie ty idziesz, owieczko? Okej. Dobra.
Оставь меня в покое.
Trochę siebie oberwałem, ale... Dobra. Ten przeżył, ten drugi zginął, niestety.
О, нет.
Ten drugi zginął. Okej. Siebie oberwałem za trzy. Ale udało nam się dwóch zabić.
Принял?
Został tylko Ikan Pulito. szesnaście H P ma tylko, bardzo mało.
Jedno.
Bukłamacz. Rety, ile mają tych bunkłamaczy?
Idź sobie!
Dobra. Oberwał.
Tak jest!
Mam tylko snajperki. Niestety.
Hej!
No niestety jest problem, bo nie mogę się tam dostać. Więc...
Budowa rozpoczęta!
Więc niestety muszę pominąć turę niestety, bo niewygodne miejsce miałem tutaj.
И все.
Szkoda, że nie zrobiłem wcześniej jakiejś broni, zanim była tura przeciwnika. Kłamacz. Powiem szczerze, możesz mnie atakować jak chcesz.
Zostaw mnie!
No dziewięćdziesiąt siedem mu zostało jeszcze.
Naprzód!
Dobra, mój drogi robaku, wydostań się z tej dziury. Nie, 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 nie skakanka, nie skakanka.
Użyto broni specjalnej! Rozwałka!
Kurczę blade, nie zadziałało.
To trochę potrwa.
No niestety nie udało się.
Oj, coś myślę, że ta misja jest troszkę taka jakby trochę trudna, jakby co. Uzi? Dlaczego chcesz użyć Uzi? No. No Uzi, powiem szczerze, to jest lekka broń, powiem. Okej.
Pożałujesz tego.
Pięć. Niedużo mi to zadało. Bardzo niedużo.
Tak jest.
Okej. Weź granat i wykończ tego człowieka. Jedna sekunda.
Wybuch!
Okej. No i Ikan powinien zginąć.
Ну, погоди.
czterdzieści jeden. Starczyło.
Zwycięstwo!
Udało się. Nie. Nie, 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 nie. Żadnych powtórek. Okej. Niestety dwa na cztery. I szósty poziom osiągnięty. Dobra. Okej. Jeszcze jedną misję sobie zrobimy. Szósta misja, która się nazywa to Ostatnie tango w Tijuanie. To miała być potańcówka, a nie ustawka. Prywatka szybko zmieniła się w prywiatkę. Dosyć głupot. Zajmij się nimi. Pokonaj wrogie trzy robaki. Ukończ poziom bez używania broni specjalnej. Utop dwa, dwie wrogie robaki. Zabij używając stworzonej broni. Lecimy. Okej. Znowu się naładuje. Poczekajmy sobie. O, już się załadowało.
Naprzód!
Dobra. Okej, jak widzicie, jesteśmy z trzema robakami.
Przyda się.
A tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem robali. To sporo. Okej. Miotacz ognia. Może użyjemy na tych, od tych, tych robaków. O ile dobrze trafimy. Okej. O, okej.
Ooh. Ah.
Dobra.
Trening się opłacił.
Looks to me like you're wanting to start something.
Dwóch robaków udało nam się zabić. Ten Nacho w ogóle nie oberwał. Tylko lekko oberwał. Ale Pawła i Emilię udało nam się zabić w jednej turze.
I'm your huckleberry.
Teraz kolej Nacho. Co ty chcesz zrobić, Nacho? Strzelba?
I'm lightning fast.
Uzi? Strzelba. Ciekawe, do kogo postrzeli. Pudło.
Nudy!
Pudło. Coś ci chyba nie wyszło.
Au!
Trafił w Janka. Za dwadzieścia pięć. Zgaduję.
Tylko poczekaj!
Tak jest, dwadzieścia pięć. Sporo.
<laughs>
Teraz... Okej. Wiem, mogę tworzyć przedmioty w trakcie tury. Okej. Jeszcze zbierz tą paczkę, mój drogi. Banan na pewno się przyda. Okej. Podejdź, podejdź do tej oczywiście snajperki.
Zabawimy się!
I zastrzel Izabelę. Raczej zastrzel beczkę, a potem Izabela spadnie. Okej. Magnes zniszczony.
You got a problem with me?
Izabela przeżyła, mając tylko sześć H P.
The general store gave me a fine deal on some new weaponry.
Kurczę, myślałem, że Izabela zginie, a jednak niestety przeżyła.
A gun is as good or bad as the worm using it.
Co ty chcesz planować zrobić? Pudło, nawet nie trafiłeś, Alejandro. Trafił w Pawła. Za dwadzieścia pięć.
Zostaw mnie!
Tak jest. Teraz czas na Janka.
Zajmę się tym!
Janku. I tu mamy kolejny plakat poszukiwawczego.
Dziękuję!
Bierzemy sobie oczywiście. I mamy zebrane. Te plakaty oczywiście blokują dodatkowe wyzwania. Skrzynka. No, przedmioty mogą się przydać. Mamy jeszcze dwadzieścia pięć sekund, więc na spokojnie to sobie zrobimy. Wyjmij banan i
Do roboty!
na dwie sekundy i lecimy.
Trzy, dwa, jeden
Dwa, jeden. Kurde, jeszcze mam czekać.
i po krzyku!
Okej. Trzy robaki zabite.
Get a coffin ready.
Zobaczymy, jak to wszystko wyszło. Nacho, Alejandro i Izabela zginęli.
Ofiara!
sto czterdzieści osiem najwięcej oberwał Alejandro.
Wild Worm Hickok, that's me.
Enrik. Teraz kolejna Enrika.
I'm lightning fast.
Pudło.
Nudy!
Zobaczmy, co tu mogę stworzyć.
Tylko poczekaj!
Mogę stworzyć strzelbę treningową.
Rybiki pracują!
Ok, mamy strzelbę treningową.
Broń prima sort!
I na kogo by tu strzelić? Może strzelmy na N Q.
Don't do something you'll regret now, you hear?
dwadzieścia osiem. I może jeszcze na Carlosa coś strzelimy. Nie spadł, ale i tak zadałem mu dwadzieścia pięć. Dobra. Enrique i Carlos oberwali.
The general store gave me a fine deal on some new weaponry.
Au!
Trafił w Janka osiemnaście.
Idź sobie!
I trafił drugi raz w Janka. dwadzieścia pięć. Tak jest. dwadzieścia pięć.
<laughs>
Teraz Paweł. Zabij tego Carlosa.
Be pointing that thing at me.
Okej.
I po krzyku!
I Carlos wpadł do wody.
Niepowstrzymany!
Jeszcze aktywował min-, aktywował minę, kiedy spadł. Okej. Został nam już tylko jeden przeciwnik.
Want it dead or alive?
Enrique. No zostałeś sam kolegą, niestety. Nic z tym nie zrobisz. Wydostał się jednak. Spudłowałeś.
Hey!
Hm. Spadłeś z powrotem. Już nie może zmieniać broni. No i sam siebie postrzelił. I sam siebie zabił.
Wygraliśmy!
Ale sam siebie postrzelił, widzieliście? Ale i tak wygraliśmy. Sam się postrzelił, nie wierzę. Ale udało nam się ukończyć misję. dwa na cztery. No i osiągnęliśmy poziom siódmy. Okej. Kontynuujemy. No i moi drodzy, to by było na tyle z drugiego odcinka Worms W M D. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Także trzymajcie się, buziaki, mua. Do zobaczenia, cześć, pa pa.